Dobra, poszło.
Już?
Znaczy u mnie wyszło, tak? A tam.
Dzień dobry, witam Państwa na sesji otwarcia ofert z przebudowy ulicy Turystycznej w Warce. Skład komisji: Beata Romanowska, przewodnicząca, pani Magdalena Lewandowska, sekretarz, pan Jacek Nazarek, członek i pani Anna Miodek, również członek. Postępowanie prowadzone jest w trybie przetargu nieograniczonego. Ogłoszenie o przetargu zostało ogłoszone w dniu 8 lipca 2020 roku w Biuletynie Zamówień Publicznych, w internecie i na tablicy ogłoszeń. Miejsce i data otwarcia ofert to jest Urząd Miejski w Warce w dniu dzisiejszym, czyli 23.07.2020, godzina 12:30. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację zamówienia, to jest 400 tysięcy złotych brutto. W odpowiedzi na przetarg wpłynęła jedna oferta. Wymagana była wpłata wadium. To wadium się znalazło w formie ubezpieczeniowej gwarancji przetargowej i przystępujemy do otwarcia oferty. Oferta, jak widać, jest zamknięta, zabezpieczona. Firma Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjno-Drogowych w Grójcu Spółka z o.o. 05604 Jasieniec, ulica Asfaltowa 2. Wykonawca oferuje realizację zadania za kwotę łącznie z podatkiem VAT 956 511,6 groszy. Termin wykonania zamówienia nie później niż do 30 listopad 2020. Na wykonane zadanie objęte zamówieniem udziela 60 miesięcy gwarancji i rękojmi. Dziękuję bardzo.